Witam Was w kolejnym odcinku Opowieści Dziwnej Treści. Dzisiejsza historia jest na temat Podlasia. Jestem zwykłym, zwykłym chłopakiem z Wrocławia i postanowiłem wybrać się na wakacje do Litwy. Więc wziąłem najbliższy samolot i wyleciałem w stronę Litwy. Z moją żoną. Tak, mam żonę. Cóż, nie najlepsza, nie najgorsza jest. Ale wracając do głównego wątku. Podczas lotu jakaś baba kłóciła się z, z stewardesami, że chce zapalić na zewnątrz. A te tłumaczyły jej, że jeśli otworzy drzwi, to wszystko zostanie wyssane ze środka. Można, można by pomyśleć, że przez to samolot się rozbije, bo samolot się rozbił, ale nie przez to. Po, po prostu zabrakło paliwa. Branie najtańszych biletów za dwa złote, nie, to nie był dobry pomysł. Ale samolot rozbił się na Podlasiu, między granicą Polski a Litwy, czyli mniej więcej na środku Podlasia. I nikt nie przeżył oprócz mnie i Andrzeja, który był gadającą papugą, która leciała z, z, do Litwy zdać magistr i leciała tutaj ze, ze, swoi, ze swoimi rodzicami, bo tak naprawdę to byli opiekuni, opie, jego opiekuni. Ale cóż, więc stworzyliśmy team o nazwie Pogromcy Podlasia i, i zaczęliśmy od przeszukiwania nie samolotu. I tak, z, z najlepszych rzeczy znaleźliśmy jeden wiatrak na baterię i cztery baterie. A, a czemu to jest dobra rzecz? Bo jak wszyscy wiedzą, Podlasianie boją się wiatru. Więc jeśli masz wiatrak, jest bardzo duża szansa, że przeżyjesz. Chyba że spotkasz jakiegoś szamana na levelu pięćdziesiąt, to wtedy już nie, bo wtedy, wtedy zdobywa się odporność na wiatr. Ale oprócz tego znalazłem część kierownicy. Tak, tą taką czarną, którą można by z takim przyciskiem, jakby do wysyłania rakiet. Ale to nie było rakiet, bo jesteśmy w Polsce, a nie w Ameryce. Więc wziąłem to i znalazłem jeszcze pięć kabli, które nadal działały. Ale na szczęście byłem elektrykiem. A jak wszyscy wiedzą, elektryka prąd nie tyka.
Dlatego stworzyłem z tych kabli i tego czegoś bicz. I też, też udało się, się jeszcze przygotować tak wiatrak, tak żeby Andrzej mógł go nosić i odganiać wszystkich łuczników z daleka. A ja z moim biczem byłem dosyć niepokonany. Ale był jeden problem. Zapach świeżego ludzkiego mięsa, który jest jeszcze trochę przypietrzony przez ogień, który się pojawił od upadku, przyciąga Podlasianinów, więc, musi, więc musieliśmy uciekać i żywić się, się roślinami, które mogą być trujące. Ale na szczęście Andrzej miał zdawać z biologii, więc umie rozpoznawać, czy coś jest jadalne, czy nie. I ta umiejętność się bardzo przydała w późniejszej okolicy. I znaleźliśmy bardzo ładną jaskinię, którą dało się za- zamknąć kamieniem, której ruszysz bez zrobienia dźwigni, a Podlasianinie są na to za głupi. Więc schowaliśmy się tam z Andrzejem na noc, bo byliśmy zmęczeni po podróży. Na następny poranek postanowiliśmy spróbować wydostać się z Podlasia. Nie, nie zdecydowaliśmy się, czy chcemy wrócić do Polski, czy do Litwy. Ja chciałem jechać na wakacje do Litwy, a Andrzej miał tam zda- zdawać, ale już się spóźnił. I to o cały dzień. Więc postanowiliśmy wrócić do Polski, bo tak jakby w Polsce nie trzeba odbywać aż, aż tak długiej kwarantanny po przebywaniu na Podlasiu. Bo w Polsce musisz przebywać tylko, tylko pięć miesięcy, w innych miejscach całe sześć. Że, żeby upewnić się, że nie zaraziłeś się podlasianictwem. Ale wracając do głównego wątku historii, wróciliśmy do zmierzania do Polski. Bo Podlasie to jest niby część Polski, ale historyczna. Została podjęta jako inny kraj. Ale wracając z powrotem do historii, już któryś raz, ale cóż, po drodze nie napotkaliśmy zbyt dużo niebezpieczeństw. Oprócz tego, że po chwili podróży napotkaliśmy dziesięć Podlasianinów, z, z czego trzech miał łuki i siedem dzidy. Ale to nie był problem, bo mieliśmy wiatrak i bicz. Więc Andrzej poleciał z wiatrakiem do łuczników, żeby ich przestraszyć w moją stronę. A ja biczowałem wszystkich, którzy, którzy do mnie podeszli. Pokonaliśmy ich.
Ale to przywołało bossa, czyli szamana, który nie bał się wiatru. Nie było tak łatwo. Ale na szczęście Andrzej miał asa w rękawie, bo był bardzo modną papugą i nosił kurtkę. Więc wyciągnął no, ka- kartę, kartę asa, która miała zaostrzone końce. I kiedy ja trzymałem szamana biczem, to ten przeciął mu się przez głowę. Walka wygrana. Byliśmy tuż przy granicy. Jak do niej doszliśmy, musieliśmy najpierw przejść test I Q, i prze, który przeprowadziło pięciu żołnierzy i oddać swoje bronie. Teraz jestem na, na kwarantannie pięciomiesięcznej i straciłem żonę. Ale cóż, i tak za to mam nowego przyjaciela, Andrzeja. Mieszkamy razem. Koniec.